Jeśli ktoś poda zastrzyk z kwasu hialuronowego na oko, to może to być przyczyną, że nie doszło do poprawy w funkcjonowaniu stawu. Na oko, czyli bez U S G, bez rentgena. Nie to, że ktoś do oka wstrzyknął. Tak, tak może być, dlatego że w szczególności u osób otyłych staw biodrowy jest w pachwinie. Zobaczcie. Tu jest staw biodrowy. Jest on, jest, jest on dość głęboko położony. Im więcej jest mięśni, im więcej jest tkanki tłuszczowej, tym trudniej jest zlokalizować, gdzie ten staw jest. Igłę się wprowadza przez skórę. I dalej tak naprawdę, nie mając żadnego podglądu, ani U S G, ani rentgena, nie wiemy, gdzie ta igła ląduje. Nie mamy pewności, czy na pewno ten lek wchodzi do stawu, czy też nie. Wstrzyknięcie kwasu hialuronowego nie do stawu, tylko obok, oczywiście nie spowoduje tego, że lek zadziała, że ten staw będzie lepiej funkcjonował. Wprost przeciwnie. Miejscowo może powodować dolegliwości i to jest niewskazane. Dlatego właśnie powinniśmy stosować U S G co najmniej. W cięższych przypadkach fluoroskopia jest bardziej dokładna, niemniej często to U S G w dobrych rękach wystarcza. I w ciężkich przypadkach, tam gdzie są zwyrodnienia, gdzie jest otyłość duża, duże, duże zwyrodnienie, to ta fluoroskopia ma przewagę, czyli rentgen. Ale mamy dwudziesty pierwszy wiek. Ja bym już tutaj się nie bawił w podawanie leku, w szczególności głęboko gdzieś do stawów, które są trudno dostępne, bez U S G, bez fluoroskopii. E, dlatego, że po prostu nie można być za bardzo ufać swojemu szczęściu, swoim zmysłom. Jeżeli możemy im pomóc, możemy pacjentowi pomóc zwiększyć dokładność, bezpieczeństwo, skuteczność zastrzyków, zabiegów, uważam, że lekarz powinien to stosować. Tym bardziej, że w tej chwili aparaty U S G, one nie są aż takie drogie i spokojnie lekarz, który ma jakiś gabinet, może taki aparat, może swój gabinet wyposażyć. No nie są też tanie, ale jeżeli kogoś stać jest na samochód, to stać też go na aparat U S G.